Witam Państwa bardzo serdecznie na pierwszej części konferencji prasowej po spotkaniu WKS Śląsk Wrocław Energa Czarni Słupsk, które zakończyło się wynikiem 67-65 dla Śląska Wrocław. Było to tym samym drugie zwycięstwo Śląska we własnej hali, a pierwsza porażka w sezonie z zespołu dotychczasowego lidera, czyli Energi Czarnych Słupsk. O pierwszą pomeczową opinię poproszę najpierw trenera Energi Czarnych Słupsk, pana Andrzeja Urlepa. Panie trenerze, proszę wziąć mikrofon i powiedzieć kilka słów o meczu. Jest już włączony.
Po pierwsze gratulacje dla Śląska. Myślę, że pokazali naprawdę charakter, że walczyli od pierwszej do ostatniej minuty. Ja muszę niestety powiedzieć, że my sami przegraliśmy mecz, że za miękko weszliśmy do meczu, to nie wiem, dlaczego to nam się powtarza. Później popełniliśmy po prostu za dużo błędów, mieliśmy szansę w końcówce wygrać ten mecz, w jaki sposób wciągnęliśmy, ale znów popełniliśmy parę takich prostych błędów, których nie powinniśmy popełnić i przez to Śląsk w końcówce wygrał mecz.
Dziękujemy trenerowi Urlepowi. O kilka słów prosimy również kapitana zespołu ze Słupska, Marcina Dutkiewicza.
Ja również chciałem pogratulować drużynie Śląska zwycięstwa. Pierwsza połowa według mnie zadecydowała o tym, że nie byliśmy później w stanie się podnieść po takim mocnym nacisku drużyny Śląska. Od początku popełniliśmy 18 strat, co w takim meczu zdarzyć się nie może. Taktycznie byliśmy praktycznie na nich przygotowani, jednak w pewnym momencie pewnego rodzaju straty czy brak koncentracji zadecydowało o tym, że ten mecz przegraliśmy. Każdy, kto był na parkiecie, chciał wygrać, mógł zrobić zrobił co mógł. I dzisiaj Śląsk był lepszy i jeszcze raz gratulacje.
Dziękujemy Marcinowi Dutkiewiczowi. Czy mają Państwo do zawodnika i trenera Czarnych Słupsk jakieś pytania? Bardzo proszę.
Panie trenerze, jak to było wrócić do Wrocławia, znaleźć się ponownie w hali Orbita i grać przeciwko Śląskowi Wrocław?
Na pewno każdy mecz we Wrocławiu jest jaki powrót do przeszłości, ale <laughs> teraz jestem trenerem Czarnych i na pewno zrobiłem wszystko, co mogłem, żebyśmy ten mecz wygrać. Niestety nie udało się i gratulacje dla Śląska, gratulacje dla kibiców Śląska.
Dziękuję.
Jeszcze jakieś pytania? Bardzo proszę.
Panie trenerze, który fragment meczu pana zdaniem był najsłabszy w wykonaniu pana drużyny? W drugiej kwarcie coś chyba wyjątkowo nie kleiło, 6 strat w tym, jak pan ocenia?
Nie, pierwszy
Że możemy mikrofon? Dziękuję.
początek meczu. Od początku meczu nie wyszliśmy w mecz, jak powinniśmy wejść. Przez to była taka nerwoza w drużynie, nie było tej pewności. Dopiero w drugiej kwarcie poczuliśmy taką pewność, ale tam Popełniliśmy po prostu za dużo strat. Atak już był dużo lepszy niż w pierwszej kwarcie. Niestety te straty ciągle się powtarzały i to na pewno jedna z przyczyn meczu. A następnie jest końcówka. Tam, kiedy powinniśmy obronić, mieliśmy 2 punkty przewagi, Jankowski sfaulował i to przy rzucie za 3. To była akcja 4-punktowa i później znów w końcówce, jeszcze później mieliśmy szansę, nie wykorzystaliśmy, Śląsk trafił, kiedy było najważniejsze.
I wracamy po krótkiej przerwie. Są z nami trener Śląska Milivoje Lazić, a także najlepszy strzelec wrocławskiego zespołu Danny Gibson. Najpierw o kilka słów po meczu. Proszę oczywiście pierwszego szkoleniowca zespołu wrocławskiego, trenera Milivoje Lazicia.
Dzień dobry, one more time. Big win for us and very, very hard game. And first of all, I want to tell thank you for our fans. They were not six players, they were together with us on the court. Thank you.
To było wielkie...
Thank you, thank you, thank you. And I think that with positive energy from public, from tribune, that we will play 200%. We played today 200% and we fight. We didn't play the best defense, the best offense. We made a lot mistakes, but we played for Śląsk. We played with proud and we fight for, I think, we played with really, really with 200% and we must, sorry, Andrzej.
I think I managed. To było wielkie zwycięstwo dla naszego zespołu. Przede wszystkim w pierwszej kolejności chciałem podziękować kibicom naszego zespołu, bo dzięki nim zagraliśmy dzisiaj nie na 100, ale na 200% i nie byli nawet szóstym zawodnikiem zespołu, byli siódmym graczem naszego teamu. Jeśli tak dalej będzie wyglądała frekwencja w meczach i kibice będą nas tak wspierać, to myślę, że mimo takich meczów jak dziś, gdzie popełnialiśmy mnóstwo błędów, bo było tych błędów dużo, zarówno jeśli chodzi o atak, jak i obronę, to będziemy grali na maksa, będziemy dawać z siebie wszystko, będziemy walczyć o każdą piłkę, tak jak to dziś wyglądało. Thank you, coach. A few words, Danny Gibson.
I just want to say congrats to Słupsk. It was a very tough match. They are a very, very good team, and we just wanted to come in and compete against them.
Ja chciałem podziękować drużynie ze Słupska, bo zagrali dzisiaj, okazali się bardzo twardym przeciwnikiem. Chcieliśmy wyjść na parkiet i zagrać z nim jak równy z równym.
And just want to say thank you to the fans for coming out and giving us support. And I'm just really proud of my team for continuing the fight. But we're not satisfied. We still have a lot of work to do.
And we're looking forward to our next opponent and just another week of work and practice.
Chciałem pogratulować też, podziękować naszym kibicom i pogratulować zespołowi ze Słupska. Jestem dumny, chciałem powiedzieć, że jestem dumny ze swojego zespołu, z moich kolegów, że udźwignęliśmy ciężar tego spotkania w zaciętej końcówce. Dalej będziemy kontynuować ciężką pracę na treningach i mam nadzieję, że to się przełoży na wyniki w kolejnych meczach. Thank you, Danny. Czy mają Państwo jakieś pytania? Bardzo proszę.
First of all, congratulations for the win. And coach, I'm wondering why Malesevic played only 8 minutes in this game. And the second thing is, can you tell us something about Danny Gibson and Robert Skibniewski together on the floor?
Dwa pytania.
Why you made this decision?
Dlaczego Nikola Malesewicz grał tylko 8 minut i prośba do trenera o skomentowanie sytuacji, w której Robert Skibniewski i Danny Gibson, czyli dwóch nominalnych rozgrywających, przebywało obok siebie na parkiecie przez znaczną część tego spotkania.
I think that everybody must start learn that it's not important who will play 22 or 33 minutes. I think that is important to find who will finish game and who will make enough things for game.
Myślę, że musimy zacząć zastanawiać się nad tym, nie kto gra 22 czy 33 minuty, ale kto kończy spotkanie.
Nikola started good, but after that he was nervous. You know, sometimes we will play. Danny played today 33 minutes, but I didn't plan for him. We spoke last 10 days after every games. We must be patient together because we must find who will play with together on the court. Sometimes it's not enough. This is not EuroLeague team, and you know, hey, you will do this, you will do this, and everything will be clear. But in our case, we will play excellent, we will fight, but we will have amplitude, you know, up and down, up and down. I hope that will our progress go slowly up, slowly, slowly, slowly up. But we must be really, really patient. And I want tell for everybody and for Nikola that he's a really good guy and he's professional. He must understand, because in this moment for me is important Śląsk. He's young player and he will help us on other. He was between 2-3 the best player in last two games, but you know, today was Danny, tomorrow will be Sulima. I don't know why
Coach, let me translate first, please.
You know, I sorry.
Nikola zaczął bardzo dobrze, ale później był zdenerwowany. To jest ciągle młody zawodnik. W ostatnich dwóch spotkaniach prawdopodobnie jeden z naszych najlepszych zawodników. On na pewno się na mnie nie obrazi. Jak dobrze wiecie, Danny, który dziś spędził na boisku 33 minuty, w ostatnich spotkaniach nie grał zbyt wiele minut i to zaakceptował. Dziś wyszedł na parkiet, postawiłem na niego, zagrał aż 33 minuty. Każdy z zawodników musi zaakceptować swoją rolę, a rolą trenera jest to, aby podczas spotkania znaleźć taki zestaw zawodników, takie ułożenie piątki, żeby gra drużyny wyglądała jak najlepiej.
I don't want to talk about players, Danny or Skiba, but I will say just that I talk after every practice and before every practice game with guys, and I want communication with coach and my players. That is very important for me. And Danny said me that he played a few years ago with these guys, and for me it was a challenge. And I asked them, who is the best? Who is better? Sorry. He said me. Okay, you will play and you will guard him and you will show.
I thought so.
Sorry?
I thought so.
Yeah. You know, sometimes we will see it, but we must be patient. This is true. Danny is here. We talk. I said few really bad things after last game, not just for him, for everybody, but today I will say bravo for everybody. I don't want to analyze Danny or because I expect this level. But you know, we must be ready for up and down, up and down, up and down. I think that is normal in our situation, but we will work, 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 and I believe that we have quality and that I think that we will, in next 1-2 months, we'll have now next few games, really, really hard games, maybe with the best teams in league. And we will must improve and repeat this situation. Maybe not with win, but I won't win. We won't win, but we must repeat with proud, with fight on the court. That is important for me, like coach. I think that is very, very important that everybody must understand. And I understand you, but for me, it's not important if Danny play excellent every game. I want Danny must be positive, I must be positive, Skiba must be positive, every guy must be positive. Play 1 second or 2 seconds or 22 minutes. That is team. We must be like one. You know, I said this team, Slutsk, maybe it's not the best team, but I think that is between 4 or 5 the best team in league, but they play like one.
They play today like one, but we was better for 2 points, you know? That is key. That is key. That is, they start earlier, they start together. We must build team in next maybe 1 month more, because we have now new player and we must put everything must be like I want. I don't know if you understand me, but you know, that is important. Work, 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 patient, and sometimes critic, why not? That is good for us. That is important for me.
Trener Lazić nie chciał komentować postawy swoich zawodników z osobna, natomiast gwarantuję, że przed każdym treningiem, po każdym treningu, przed każdym meczem i po każdym meczu rozmawia z zawodnikami i pozwala im zrozumieć to, dlaczego spisali się, czy grali podczas któregoś meczu dłużej albo podczas któregoś meczu krócej. Trener Lazić przedstawił całą filozofię budowania swojego zespołu, która opiera się na byciu jednostką. Wskazał tutaj jako świetny przykład zespół Energii Czarnych Słupsk, który mimo tego, że dziś przegrał, był i grał jako jeden zespół, a my okazaliśmy się lepsi. O to chodzi. Zespół ze Słupska nie jest może najlepszym zespołem w Polsce, natomiast jest na pewno jedną z 4-5 najlepszych drużyn w kraju. My musimy się skoncentrować na tym, żeby trenować i przede wszystkim ćwiczyć i scalać ten zespół, żeby to była jedna drużyna, która walczy jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Jakieś pytania? Bardzo proszę.
Congratulations, coach. I have a question about the final play, the Kikowski three-point shot. It was a play that you designed. You wanted Kikowski to shoot the ball in the final play, or it was something that...
No, no, what's plan?
Chodzi o... Let me translate in Polish. Chodzi o ostatnią sytuację na krócej niż minutę przed zakończeniem meczu, kiedy Michał Gawliński podał do Pawła Kikowskiego i ten trafił za trzy i po tym rzucie wyszliśmy na prowadzenie w samej końcówce. Pytanie jest, czy to była zaprojektowana zagrywka przez trenera Lazicia, czy po prostu tak wyszło na boisku.
Plan was that after pick and roll on the side, one player must stay alone.
Tak, zagrywka była taka, że będziemy grali pick and rolla z jednej strony boiska i na pewno jeden zawodnik będzie wolny.
Danny, Kiko, and I don't know who was third. I don't... Skiba. Skiba. No, Skiba was, I think, with ball.
Yeah.
Never mind, but situation was that we won't make a good pick, good drive, and somebody will stay alone.
Okay.
You know, that is not mathematica.
Cel był taki, żeby zagrać pick and rolla, spenetrować i szukać odrzucenia na obwód.
Sometimes we'll have lucky Sometimes we will miss, but important thing is they do it. Plan was good, but I think that is plan good. Sometimes we will miss, but I will tell, hey, plan was good because we won this.
Koszykówka to nie matematyka, tutaj ciężko powiedzieć, że coś równa się czemuś. Tutaj musiała zadziałać po prostu natura, naturalne instynkty zawodników. Czasami jak rozegramy dobrą akcję i zespół nie trafi, to powiem, że jest dobra akcja. Tym razem trochę nam się poszczęściło, mimo tego, że nie zagraliśmy do końca tego, co chcieliśmy. Oddaliśmy celny rzut z czystej pozycji.